Cześć, ja jestem Domena, przed wami kolejny odcinek, właściwie już ostatni odcinek naszej mini serii Przyjaciele na zawsze. Aktualnie jesteśmy sobie tutaj z Olive, to jest koleżanka naszej Anieli. No i jak sobie wejdziemy tutaj w zadania, to w sumie utrzymuję to, co mówiłam w ostatnim odcinku, czyli że te zadania, te opisy tych zadań, te tytuły tych zadań kompletnie nic nie mają wspólnego z zadaniami, które mamy do wykonania, mam wrażenie. No ale w każdym razie aktualnie robimy sobie zadanie na zawsze w pamięci. Na Leśnej Polanie czeka ostatnia przygoda. To jest taki skrót, więc zobaczymy. My już na tej Leśnej Polanie magicznej, zaczarowanej byliśmy. Więc nie wiem, jaki jest sens znowu tam iść. Nie zapomnij o swoim przyjacielu. No dobrze, więc myślę, że możemy sobie za chwilę tego pluszaka stąd wziąć. Czy lekcje są odrobione? Tak, lekcje są odrobione. Wydaje mi się, że pójdziemy normalnie do tej szkoły. Tak mi się wydaje. Bo będzie piątek. Wyślemy ją normalnie do szkoły, a po szkole wykonamy sobie te zadania. Tak bym to chciała zrobić. Ale na razie jest jeszcze wieczór, jeszcze tutaj możemy się śmiało pobawić. Nie masz jakiegoś magnesu zapasowego albo coś? 3 magnesy mamy. Były 3, czy było ich więcej? Nie było więcej magnesów? Nie, dobra, ten był trzeci. Okej, zgadza się wszystko. Jeśli chodzi o to, co tutaj zrobiliśmy w domu, to w zasadzie tutaj pojawiły się poduszki z tego wyzwania, tutaj pojawiła się lampka z tego wyzwania. Ona jest mniejsza, tylko ja ją po prostu... A, można się z nią... A, można się nią bawić, widzicie? Okej. Okej, a co tutaj jest napisane? Trzymaj senne strachy w ryzach dzięki uroczej króliczej lampce nocnej. Jej ciepłe światło przepędzi wszystkie potwory spod łóżka i sprawi, że maluchy będą spać słodko jak nigdy wcześniej. Jeśli ona faktycznie będzie działać, to fantastycznie. Jak ona faktycznie będzie działać, no to super.
The noob.
No dobra, pobawicie się w coś, czy coś tam będziecie sobie rysować. Nie wiem, już jest trochę późno, przydałoby się zaraz pójść spać.
Umoy
To możesz schować do wyposażenia. To nie są twoje rysunki, ale możesz je chyba zabrać. I weź może twórz jakieś jesienne ozdoby. A, okej, mogę je powiesić, ale fajnie. Tylko teraz gdzie je powiesić? O, tutaj mogą sobie być nad telewizorem, czemu by nie? To zrobiła ta nasza koleżanka. Tak mi się wydaje. Niedogotowane danie. Niezadowolony klient odesłał niedogotowane i niezjadliwe danie. Monika może to załatwić na dwa sposoby. Podgrzewając danie w mikrofali albo przygotowując potrawę od początku. Nie, no przygotujemy danie od początku. Poprawa oceny mała i jeszcze napiwek, tak? Dobra, fajnie. No nic, no to w zasadzie myślę, że sobie to narysujemy i pójdziemy sobie spać. Tak mi się wydaje. No i czekamy, aż Monika wróci z pracy. Monika wróciła do domu, zarobiła całkiem fajne pieniądze.
Batsoy.
Czy ty możesz sobie coś zjeść, moja droga?
Myślę, że coś takiego. O, weź sobie to może zjedz faktycznie. A, tutaj w wyposażeniu jest ten zestaw, widzicie? Szukałam go ostatnio, bo on był, był i nagle zniknął. No to już się znalazł. Ciekawe, dlaczego w jej wyposażeniu, ale dobra. Wkraczanie w nowy etap, słuchajcie. Nie wiem, o co ci chodzi i dlaczego się obudziłaś o 3:40, żeby wkroczyć w nowy etap. I co to za nowy etap? Przechodzi pewien etap, buntuje się i wykorzystuje każdą okazję, żeby podważyć autorytet rodzica. Spoko, bo twoich rodziców tutaj nie ma, więc wracaj do spanka. Aniela znów czuje, że rusza jej się ząb. Ja nie wiem, po prostu z tymi dziecięcymi zębami to mam wrażenie, że co drugi dzień jakiś ząb im wypada. Naprawdę. Dobra, wyjmiemy sobie te jajka na toście, to będzie dzisiejsze śniadanie. I ty zaraz też a, ona już wstała. Okej, to weź może wyjmij sobie tego zęba. Wyciągnij ruszającego się zęba. Będziesz jeszcze bardziej szczerbata, ale przynajmniej będziemy to miały z głowy, tak? No, brawo. <laughs> Brawo. Myślę, że kupię tutaj jakąś książkę umiejętności. Chciałabym kupić miksologię, bo ona tutaj potrzebuje kolejnego poziomu, a wydaje mi się, że muszę sobie po prostu kupić tą książkę i tą książkę poczytać. Otwórz. Gdzie jest miksologia? Tutaj jest miksologia. Ale najpierw to ty pójdziesz wyczyścić ten zlew delikatnie. Tak, zdecydowanie. A potem mogłabyś porozmawiać tutaj ze swoją siostrą, czyli na przykład ponarzekaj na zimno i może żartuj z zabawnego wspólnego przeżycia. O, tak zrobimy. No musisz tu trochę ogarnąć, słuchaj, twoja siostra nie może sprzątać zlewu. Nie wiadomo dlaczego, no ale wiecie, dzieci nie sprzątają większości rzeczy. Dzieci mogą ewentualnie wynieść śmieci, pozmywać naczynia i włączyć pranie, także musimy o tym pamiętać. No co, musicie się przytulić, tak?
Yenabi.
Pewnie widzicie, że dziewczyny mają tutaj nowe stroje. Tak, przypilnowałam tego, bo stwierdziłam, że kurczę, lepiej by jednak było, gdyby miały faktycznie nowe stroje.
Frikane Ranglar.
Weź sobie usiądź, jak człowiek tutaj jedz, a nie, że siostra przyszła do ciebie zagadać, to musicie wstać i już wszystko jest zepsute, już nie możesz na siedząco zjeść normalnie śniadania, prawda?
Ha. Ha ha. Ah.
No, ty chciałaś zachowywać się przyjaźnie wobec Simki, no to dawaj.
Ukinigame. <laughs> Omu. Voom. Ah. Fibna. Fina. <laughs> Fibs Jongi.
Miałaś narzekać na zimno, a nie na pochmurną pogodę.
Ah, Wanu. Ah.
A patrzcie, i nie zrobiła tego, o co ją prosiłam. To jest dopiero. A, ona już poszła do szkoły podstawowej. Dobrze, więc ty tutaj posprzątaj, moja droga. I chodź sobie poczytać te przepisy. Za 7 godzin idziesz do pracy, więc myślę, że tutaj zdążę sobie tą miksologię gdzieś tam poogarniać, a w tym czasie Aniela pobędzie sobie w szkole. Ale wydaje mi się, że mogłaby w tej szkole, no czy mi się to uda kliknąć? Weź zdobywaj sobie przyjaciół po prostu. Czemu odłożyłaś tą książkę? Otwórz. O co chodzi? Przeczytaj.
Kazałam ci przeczytać, a nie odkładać. No dobra. Widzimy się później. Sąsiadka do nas przyszła wziąć prysznic i z jakiegoś powodu flirtuje.
Ah, Baragaba.
W sensie, zobaczcie.
Ufa.
Hej, u mnie w domu zabrakło ciepłej wody, a potrzebuję kąpieli. Czy będzie ci przeszkadzać, jeśli umyję się tutaj? No pozwoliłam jej. Poplotku jeszcze o sąsiadach.
Asanabi.
Pozwoliłam jej, ale zamiast wziąć prysznic, to przyszła sobie tutaj do nas rozmawiać, to po pierwsze, a po drugie przez nią znowu tutaj odłożyła książkę na regał, więc no.
Kifital Dimpish. Ah, Vula Shaka Tea. Floopy. Sigluna. Oh, and Bora.
Miłość ci wszystko wybaczy. Znaleźliśmy list miłosny, który Aniela napisała do swojego nauczyciela. Nie było w nim nic nieobyczajnego, ale uznaliśmy, że powinniśmy o tym wspomnieć. Aniela ma poważne kłopoty. I mamy drugi poziom miksologii. Bardzo dobrze, akurat za 30 minut idzie do pracy, więc wszystko się zgadza.
Lefina.
Troszkę sobie tutaj zdążyła poczytać i się nauczyć, więc zobaczymy, jak jej pójdzie dzisiaj. Chciałabym jeszcze iść pobiegać, idź uprawiaj jogging, zobaczymy, czy ci się to zaliczy. No, powinno się zaliczyć, a z jakiegoś powodu się nie zaliczyło. Dobra, no to idź do pracy. Aha, czyli jak zakończyłam, to się zaliczyło. No fajnie. Co ty tutaj masz, jakąś taką gwiazdkę nad głową? O co to chodzi? O co chodzi? Wiecie, o co chodzi? Z takim tym? To jest coś się zepsuło? Czy ona coś tu, nie wiem, osiągnęła? Edukacja na poziomie, mieszkanie w pobliżu dobrych szkół. Odczuwa szczęście, wesoła. Nie wiem, o co chodzi. No ale dobra, słuchajcie, wykonujemy sobie te zadania. Schowaj do wyposażenia. Chodź, mamy iść. Zaraz zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Dziwne, nie miałam tak jeszcze nigdy, żebym miała nad dzieckiem tęczę. Okej. Mamy to. I co teraz? Wróć na leśną polanę. No tak, oczywiście. Drugi raz idziemy na leśną polanę. Z niewiadomych w sumie przyczyn i powodów, bo przypominam Wam, że walczymy tutaj o to, żeby obiektyw był jakiś taki, wiecie, żeby obiektyw nam się nie zepsuł, ale dobra. Znaczy się zepsuł obiektyw, a psuje się dlatego, że dorastamy i w związku z tym idziemy na leśną polanę. Jakby nie rozumiem trochę, ale okej. Dalej ma tą tęczę nad głową. Wiecie, co by było fajne? Fajne by było, jakby były takie troszkę mniejsze pluszaki, bo te pluszaki są takie super duże. Już go umieszczam na leśnej polanie. Te pluszaki są takie super duże i to jest super urocze. Mi się to bardzo podoba oczywiście. Aha, fajnie, że go umieściłam. No, umieściłam go na leśnej polanie rzeczywiście. No, chciałabym go tak... Okej, może być tutaj, bo tu będzie ładne tło do zdjęć. Weź go obejmij, porozmawiaj sobie z nim, weź go rozwesel, bo on jest cały czas smutny. Jak go wsadzam do wyposażenia, to on się robi cały czas smutny. Zadawaj mu pytania i dopiero na końcu się z nim pobaw. Więc zaczęłam mówić, gdyby te pluszaki były takie trochę mniejsze niż dziecko, prawda? Takie, wiecie, nie wiem, do połowy dziecka. I gdyby faktycznie można je było sobie nosić w wyposażeniu, tylko że na przykład, nie wiem, klikacie, znaczy wrzucacie sobie do wyposażenia, klikacie na tego pluszaka i tak jak z bukietem ślubnym chociażby, nie?
Choba Famiba.
Że Simowie trzymają bukiet ślubny w ręce, to myślę, że to by było fajne i tak sobie dziecko, nie wiem, pod pachą niosło pluszaka i to by było super.
Oh, Nubalo. Go.
Ale to było chyba zbyt zaawansowane jak na tą grę, co?
Shama Kazul, Norma Arugu.
No tak. I co, bawisz się teraz z pluszakiem?
Yib, Bawaba Zelnoi.
Dobra, bawi się. Twój pluszowy przyjaciel jest żądny przygód. No to super, fajnie, że go tutaj zabraliśmy.
Yibsy!
Odblokowaliśmy też nową nagrodę. Punkty czego? Satysfakcji, no tak. Mhm. Okej. No i co?
Oh, Susu, Wimba.
Okej, udało się. Ta zabawa wymagała wiele energii, chociaż Aniela nie czuje zmęczenia, tak naprawdę mogłaby dalej się bawić, ma jednak kilka rzeczy do zrobienia.
Yiznush. Yiznush Polk. Oh.
Opowiadaj pluszakowi historię.
Ha, mwah. <laughs>
Opowiedz historię pluszakowi w takim razie. Bo my mamy opowiadać innym simom o naszych przygodach, po to, żeby zachować w pamięci tego naszego pluszaka.
Flow Noi. Rona, Rona. Viva Frarobo. Rema Uji.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
<laughs>
Każde wypowiedziane słowo zamienia się w kolejne wspomnienie, będące elementem tej wspaniałej przyjaźni. Zrób pobudzające wyobraźnię zdjęcie pluszakowi na leśnej polanie. No to robimy. No właśnie o to mi chodziło, żeby tak było tutaj... O, widzicie, żeby tak było widać to drzewo magiczne zaczarowane. Może być. Zrobione, słuchajcie. Mamy zrobione. Obejmij pluszaka po raz ostatni. Dlaczego po raz ostatni? Pora na pożegnanie. Niech to będzie szczególna chwila. Co? Czemu obejmij pluszaka po raz ostatni? Ej, czuję się zawiedziona. Jak to po raz ostatni?
Yibsy!
Czekajcie, to ja tu może chociaż zdjęcie zrobię. Bo to tak, ja nie wiem, o co to chodzi w ogóle. Szczerbata. No i co się niby wydarzyło? Mimo że ten uścisk trwał bardzo długo, wciąż był za krótki. Pożegnalny błysk widoczny był jedynie dla Simki o imieniu Aniela, która poczuła smutek połączony ze szczęściem wywołanym przez wspólnie przeżyte przygody. Wspomnienia z pewnością będą trwać wiecznie. Wróć do domu, ale rozumiem, że z pluszakiem mamy wrócić do domu, tak? Ja nie kumam. Dobra, weź jeszcze dla mnie, obejmij tego pluszaka. Tak, żebym ja sobie tu mogła jakieś ładniejsze zdjęcie zrobić, a nie jakieś takie pitolenie, że obejmij pluszaka po raz ostatni, że to już będzie koniec na zawsze. Dobra.
Oh, Shabu!
Chodź. A nie możesz go schować do wyposażenia? Możesz, dobra, już się wystraszyłam, że musimy go tu zostawić rzeczywiście. No i wracamy do domu w takim razie. Nie wiem, te zadania są takie za proste są te zadania. Nie chodzi mi o to, że powinny być jakieś trudne, ale no... Weź pluszaka, postaw go na polanie, pobaw się z pluszakiem, powiedz pluszakowi, obejmij pluszaka, wróć do domu. No takie to, no nie wiem, no nie wiem. Nie wiem, czego bym chciała więcej, ale no nie wiem. No. Na zawsze w pamięci, wracając do domu po pożegnaniu, w sercu czuć jakąś pustkę. Tak jakby coś zostało w tyle, choć w pamięci pozostanie na zawsze. Okej. Tylko że my mamy tego pluszaka z powrotem ze sobą, więc no nieważne. Przyszłość na zawsze zostanie naznaczona przyjaźnią z pluszakiem. Okej.
Dobra, mamy nagrodę do odebrania. Magnes z Brindleton Bay. Nie wiadomo dlaczego, bo nie byliśmy w Brindleton Bay. Znaczy byliśmy, ale to było z mojej inicjatywy. Kombinezon, ostatni krzyk mody, spoko. Też nic to nie ma w ogóle do tego wydarzenia, no ale okej. A przepraszam bardzo, czy możemy uruchomić kolejne zadanie? Razem na zawsze, dzięki wspomnieniom w nierozerwalnej więzi można odnaleźć prawdziwą siłę. Niech będzie. Chodź skorzystać, moja droga, bo ja tu trochę nie rozumiem, co się dzieje. Chodź, chodź. Co się niby wydarzyło? Masz olbrzymiego przyjaciela, to jest nieważne. Proszę mi uruchomić kolejne zadanie. Wielka przyjaźń, zabawa z wielkim pluszakiem, obejmowanie wielkiego pluszaka, odczuwa szczęście, poczucie spełnienia, wierzę w siebie, wszystko jest super. O, tu jest ten lizak. Ta sąsiadka go zrobiła. Możesz zjeść tego lizaka w takim razie. <laughs> Chciałam, żeby zjadła coś zdrowego, ale w sumie jak lizak tutaj jest, no to jak można z tego nie skorzystać? Poproszę zadanie. Dobra, uwaga. Ostatnie zadania. Razem na zawsze. W rytmie codziennego dnia da się wyczuć nieobecność pluszowego przyjaciela. Okej, pamiętajmy, że mamy go w wyposażeniu. Jednak dzięki wszystkim wspomnieniom i wiecznej więzi, jaka pozostała w sercu, czuć też pocieszenie i siłę. W porządku, tylko jak to nas prowadzi do zadań? Opowiadaj Simowi o swoich przygodach. Okej, ma to sens. Miej co najmniej 3 zdjęcia w nowoczesnej ramce na zdjęcia. Mamy, tak się składa, że mamy. <clears throat> Przepraszam. Baw się zabawkami z pudełka bez pluszaka w pobliżu. No dobra. Jak widzicie, mamy tutaj akurat 3 zdjęcia, więc wrzucę tu jeszcze więcej zdjęć. Proszę bardzo, zaliczyło się. Wspaniałe zdjęcia co chwilę się zmieniają. Aniela z pewnością będzie uśmiechać się za każdym razem, gdy na nie spojrzy. No bardzo to fajne jest. Weź może odrabiaj lekcję. I super są te zdjęcia i ta ramka też jest fajna, tylko szkoda, <laughs> że ta ramka psuje zdjęcia. Dobra, możemy sobie tutaj teraz dać kolejny magnes. No i mamy się bawić bez pluszaka w pobliżu, więc ja myślę, że pluszaka możemy dać sobie tutaj. To jest super smutne w ogóle, że ona po prostu postanowiła nie bawić się już tym pluszakiem. Nie podoba mi się to, naprawdę mi się to nie podoba, bo ja rozumiem, że wiecie co, ja mam wrażenie, nie mogę się wysłowić, mam wrażenie, że te zadania tutaj, ci przyjaciele na zawsze, nawiązują bardzo mocno do zmyślonych przyjaciół, którzy doszli w nowym dodatku. I to jest takie trochę, żebyśmy sobie mogli wyobrazić jak ci zmyśleni przyjaciele będą mniej więcej działać, że będziemy z nimi gdzieś chodzić, że będziemy ich wyjmować, bawić się z nimi, rozmawiać i że w końcu przyjdzie czas na pożegnanie, tylko że ponieważ nie mamy tych zmyślonych przyjaciół, no to bawimy się tym dużym pluszakiem, tak? Więc ja tak to widzę. Tylko że no ona jeszcze nie dorosła, ona jeszcze nie musi się żegnać z tym pluszakiem, ona jeszcze może się dalej bawić z tym pluszakiem. Więc no nie wiem, no takie to jest, wiecie, takie, no takie czuć, że to jest wybrakowane. No ale dobra, zacznijmy od zrobienia zadań domowych. Jest nieco inaczej, gdy u twojego boku nie ma pluszowego towarzysza, ale nie zrażaj się. Upewnij się, że w pobliżu pudełka z zabawkami nie ma pluszaka, a następnie pobaw się zabawką z pudełka. Upewnij się także, że pluszak znajduje się na parceli. To czyli pluszak ma się znajdować na parceli, ale to jest głupie. Znaczy ja rozumiem, <laughs> trochę nie rozumiem, ale wiecie, możemy się pobawić nawet inaczej. Musimy się pobawić z pluszakiem, znaczy wróć, musimy się pobawić zabawką i pluszak musi być w tym samym domu, ale nie koło nas. Tak jakbyśmy go trochę karali za to, że dorośliśmy. No nie wiem, dziwne to. Aniela dobrze się bawiła, mimo braku pluszaka w pobliżu. Było nieco inaczej niż zwykle, ale Aniela to akceptuje. Tak widocznie musiało być. No wcale nie, no słuchaj, ja ci mogę tego pluszaka tutaj przyciągnąć i będziesz się bawiła dalej, no. No smutne, to smutne. No dobra, teraz będziemy oglądać telewizję bez pluszaka. Więc ja tego pluszaka dam tu. Idź oglądać kanał Domowe Przedszkole. Nadeszła pora, by pooglądać telewizję w pojedynkę, a przynajmniej bez pluszaka. Włącz telewizor, upewnij się, że w pobliżu nie ma żadnego pluszaka, lecz jest umieszczony na parceli. No jest tak to właśnie zrobione. Musimy jeszcze pójść do szkoły. Zajęcia szkolne odbywają się od poniedziałku do piątku. Nie, a dzisiaj jest piątek. Naprawdę. Naprawdę. A, gdy pojawi się taka możliwość. Poczekaj na ich rozpoczęcie, wyślij Sima do szkoły. Więc musimy czekać aż do poniedziałku, słuchajcie. No dobra, ta dwójka przeżyła mnóstwo wspaniałych przygód. Opowiedz innemu Simowi o wspólnych przygodach. Opowiemy. O, sąsiadka przyszła. Pani sąsiadka jest trochę niepokojąca, że tak tutaj nas nawiedza. Aniela oglądała telewizję, mimo że w pobliżu nie było jej ukochanego pluszaka. Aniela zauważyła ten fakt dopiero gdy program dobiegł końca. Nie było tak źle, poczuła większą niezależność. Smutne to, no. Dobra, odblokowaliśmy jakąś nagrodę. Mamy kolejny magnes. No, ja chcę już tą cechę. Hej sąsiadko, nudzi mi się, chcesz spędzić trochę czasu? Może się bliżej poznamy? A widzicie, kolekcja magnesów kompletna, więc dostaliśmy pieniądze w nagrodę. O. Jestem trochę zawiedziona tą tablicą, w sensie ona jest fajna, ale szkoda, że można ją tylko oglądać. A weź ją sobie obejrzyj może rzeczywiście. I pani sąsiadka do nas przyszła, to weź może...
Zgódź się na wspólne spędzenie czasu. Powiedzmy, że sąsiadka przyszła po prostu z tobą posiedzieć, cię przypilnować, tylko jest to trochę dziwne, bo ona niedawno urodziła, więc mogłaby siedzieć na przykład ze swoim dzieckiem zamiast tego. No i tak, mamy kupić domek na drzewie. No nie kupimy <laughs> domku na drzewie, ponieważ mieszkamy w bloku, więc nie kupimy domku na drzewie. Możemy jej opowiadać, właśnie, możemy jej poopowiadać. Czy dostaliśmy jakiś nastrójnik z tym związany? Kompletnie żaden. Szkoda, bo myślałam, że dostaniemy jakieś takie, nie wiem, miłe wspomnienia albo coś, a to nawet nic nam nie dało. Opowiedz niewiarygodną historię. Ta dwójka przeżyła mnóstwo wspaniałych przyjaciół. Opowiedz innemu Simowi o wspólnych przygodach. Spróbujmy.
Bimka Flizu.
Ponarzekaj na rodziców.
Chulya.
Chcesz się z nią zaprzyjaźnić? No widzisz, no to o to właśnie chodzi.
Uh-huh. Grisha Yipsel. Bora.
Rozmawiaj o ulubionym zwierzęciu, żartuj o toaletach, opowiedz niewiarygodną historię.
Friesel. Bonka Bora. <laughs> Janu.
Porozmawiaj z nią o szkole.
Brema Griseko, huh?
Entuzjazmuj się fotografią.
Well, no. Rimpo Roshi.
Oh.
Dobra, poszukajmy to.
Balukazi.
Czy to będzie w historiach?
Dorogo.
Opowiedz historię wyssaną z
Grasha.
Uh-huh.
palca? Nie wydaje mi się, żeby to miało być to.
Rema Udi.
Mamy opowiedzieć o swoich przygodach.
Cueva.
Rozmawiaj o marzeniach.
Kuma Foray.
To też nie jest to.
Sposhike. Flore.
Czy tak, nie tutaj.
<laughs> Agaru.
Nie tutaj. Nie tutaj.
Ganush. Guarabazabazo.
Entuzjazmuj się fotografią, zapytaj o hobby.
Wah!
Możesz zapytać o hobby.
Jabina Shufi.
Pogawędka.
Wesha.
Możesz ją poznać.
Short Blurfa.
Dobra, zaczekamy chwilę.
Onaya Fispo.
Po prostu z nią tutaj posiedzimy, zanim nasza siostra nie wróci.
Yib.
I być może się z nią tutaj zaprzyjaźnimy, ale...
Kinza Tharpobale.
Lissarak.
Przyjazne, pogawędka.
Shauna.
Jak minął dzień?
Ah, Wavine.
Możesz zapytać jak najbardziej. To będzie też całkiem miłe.
Ponka. Ponka Waze.
Więcej opcji, przyjazne, pogawędka.
Huh?
Nudzi cię to?
Fribbe.
Ale mogłabyś chociaż udawać, że cię nie nudzi.
Ah!
Zapytaj o ulubiony kolor.
Larnoi Ibazo. Freeba.
Ah.
Poznaj ją jeszcze raz. No nie ma tutaj tego. Mamy społeczne na 10.
Mua Rene
Ah.
Nieźle, nie?
Naba. Beepsa. Beepsa.
Dobra, a ty co tutaj chcesz?
Hanoi.
Kup figlarnię w miejscu do pluskania.
Hanoi. Turkey Grotha.
Może pojedziemy faktycznie z jej siostrą gdzieś, wiecie, w miasto.
<laughs> Nurma Nikos.
Tak mi się wydaje. Musimy jakoś przetrwać ten weekend.
Boral Krizo. Yibs.
Opisz wymyślonego przyjaciela.
Perfect
O, dobra.
Oh, uh-huh. Yadrez.
Ah.
Rozmawiaj o zainteresowaniach.
Baringo.
Możesz porozmawiać o zainteresowaniach.
Arbabazay.
O, lubię granie w gry wideo, spoko.
Charkelmazo?
Skooma.
O
Ah.
Anyway.
zabawkach, o ulubionym zwierzęciu, o szkole, o rodzeństwie.
Ah, Lunubalo.
Porozmawiaj o rodzeństwie, bo...
Bima.
He's about.
O, było. Opowiedz o przygodach. Tak, ale gdzie to jest?
Bruni for shape.
Yep.
Gdzie ona to znalazła?
So Chim. Washanoi.
Ah, Zidasa.
Bo tego tu nie ma przecież, patrzcie. Nie ma tego tutaj.
Charkelmazo?
Hmm.
Nie ma tego w pogawędce, nie ma tego w pasjach, nie ma tego w narzekaniach, nie ma w głębokim zamyśleniu, nie ma w czułości.
Anyway. Ufo Frida. Lazo.
Ah!
Bila.
Więc ja nie mam pojęcia, gdzie ona to wzięła.
Zifo.
Może w historiach tutaj?
CB Nobel.
Też nie.
Oh, Tribna.
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Malsano.
No nic, ale ważne, że to mamy.
Burbel Burseo.
To opowie o przygodach. Może musiała się trochę zaprzyjaźnić, żeby to zadziałało.
Oh, Lanubalo.
Wegetarianką jest, o widzicie.
Higabao.
Okej.
Yalmu Club.
I no teraz jest, ale wcześniej nie było.
<laughs> Chumba
No dobra, muszę ją jeszcze poznać.
Wayo Choba.
Poznaj ją jeszcze. O. Aniela usłyszała świetną sugestię. Zdjęcia można trzymać w pobliżu łóżka lub na pobliskiej półce, aby Aniela mogła je podziwiać za każdym razem, gdy przejdzie obok. No spoko. No i teraz mamy pójść do szkoły.
Bafin Galoo.
Ale nie możemy tego <laughs> zrobić. Dobra, więc pani sąsiadka idzie do domu chyba. Możemy sobie jeszcze z nią trochę porozmawiać w sumie. W sumie to jeszcze sobie z nią trochę porozmawiajmy.
Fa Nooks.
Może się czegoś więcej o niej dowiemy.
Narfa Nebe. Eh?
I może uda nam się z nią bardziej zaprzyjaźnić.
Miranay! No!
Słuchajcie, to jest jakiś gnom.
Darbo Rena.
A przepraszam, dzisiaj jest jakieś święto? Skąd tu się wziął gnom nagle? Skąd tu się wziął nagle gnom? Co tu się dzieje? Dlaczego my się tu świecimy jakoś? Gnom właśnie wykorzystał swoje moce do sprzątania. Gnom powołany do życia w celach porządkowych teleportuje się w pobliżu wszystkich stert kałuż oraz pustych talerzy lub kubków, aby je usunąć, śmietników, aby je na bieżąco opróżniać, wszystkich brudnych obiektów, simów, aby utrzymać ich w czystości. Ej, ale o co chodzi? Dlaczego nam się tu... Co tu się wydarzyło? Słuchajcie, ja nie wiem, co tu miało miejsce. Choć przyjaciele zostali rozdzieleni, w sercach zawsze będą nieść cząstkę tej drugiej połówki, ale my nie poślesz mi do szkoły. Ona wróciła z pracy. Ona wróciła z pracy i nam się to zaliczyło jako powrót ze szkoły. Musi o to chodzić, bo jest punktualnie 23 i zakończyło się zadanie. Przygoda dobiegła końca, ale opowieść na zawsze zostanie w pamięci. Dobra, bez sensu oczywiście to jest tutaj, ale nieważne.
Snubara Watanini.
Więc tak, po pierwsze, co tu się właśnie wydarzyło? Myślałam, że będziemy musieli zagrać jeszcze cały weekend, żeby to ogarnąć, ale widzę, że nie. Dlaczego tutaj jest jakiś gnom w ogóle, który przyszedł? Tutaj mamy awans, bardzo się cieszę. Pora na naukę. Kolejny dzień w klasie, a w przyszłym roku kolejna klasa. Szkoła to miejsce, w którym Aniela ma kontakt z bardziej rzeczywistymi przyjaciółmi, choć nie zapomina o przyjacielu, który został w domu. Odblokowano nagrody. Dobra, słuchajcie, ja nie mam pojęcia, co tutaj się <laughs> wydarzyło. Dlaczego nam się to zaliczyło? No podejrzewam, że dlatego, że ona wróciła z pracy. To z jednej strony dobrze, bo nie muszę ogrywać całego weekendu, ale z drugiej strony jest to bardzo dziwne. No dobra, mamy cechę bujna wyobraźnia. Ci simowie szybciej rozwijają umiejętności kreatywne, wykonując pobudzającą wyobraźnię czynności, ale czasem mogą czuć się przytłoczeni. Myślę, że będę korzystała z tej cechy. Mamy tutaj super piżamki. Pikselowi przyjaciele, świetnie. Mamy odświeżacz pragnień, który nie jest nam potrzebny, 1000 punktów satysfakcji, które też nie są nam potrzebne i eliksir zmiany cech, który też nie jest nam potrzebny, chociaż A weź sobie ten eliksir zmiany cech. Weź sobie go wypij. Zmień cechę osobowości. O, tak, zmień cechę osobowości.
Lumina Exine.
No. I zamiast tej wesołej, to ja chciałam jej dać... Gdzie to jest? O, tą bujną wyobraźnię. No.
Apollo Chaba.
Dokładnie. I chciałabym sobie tutaj tą bujną wyobraźnię sprawdzić. W sumie to niewiele tutaj więcej jest napisane. Na razie nic nie jest tutaj więcej napisane, więc pewnie to z czasem by trzeba było.
Peldo Dabishi.
Ale co tu robi ten skrzat w ogóle? Wziął sobie, przyszedł, o co chodzi? Weź, schowaj sobie go do wyposażenia w takim razie. On tu chodzi, normalnie sprząta. Co tu się dzieje? Pani sąsiadko, pani sobie idzie już do domu. No i słuchajcie, wygląda na to, że wszystkie <laughs> zadania tutaj zostały zrobione. Ja jestem, powiem szczerze, trochę w szoku. Jestem, szczerze mówiąc, trochę w szoku. Sprzątnij to. I wzięłaś tego gnoma? Słuchajcie, upolowaliśmy gnoma. Gnomdalf. Ale super, tylko że ja nie rozumiem w ogóle, skąd on się tutaj wziął. Mieliście tak kiedyś? Że nie powoływaliście gnomów do życia ani nic, one tak po prostu sobie gdzieś tu przyszły? Co tu się wydarzyło? Chcesz założyć małą firmę? No to słuchaj, młoda, nieźle. Nie masz na razie tutaj miejsca za bardzo na tą małą firmę. Choćbyś chciała, ale może w przyszłości, może w przyszłości. I tak się właśnie kończą przygody naszej Anieli i Moniki. Pobaw się jeszcze tutaj z tym misiem, obejmij tego misia. Mam nadzieję, że ta seria Wam się podobała. Powiem Wam, że trochę nie ogarniam, dlaczego nie jesteśmy w stanie w żaden sposób sprawić, żeby ten pluszak się uśmiechał. Ja tutaj po prostu tyle czasu się nim zajmuję. Rozwesel,
Grana, Grana.
zdradź sekret, zadawaj mu pytania, spytaj o przeszłość, znowu go obejmij i pobaw się z nim. Słuchajcie, ten pluszak się nie rozwesela. To musi być jakiś błąd, bo po prostu, no nie wiem po prostu, o co może chodzić.
Sama Roshi.
Chyba że te pluszaki będą permanentnie smutne, ale wątpię.
Nozo. Alaka Nopadu.
Ale wątpię, no dobra.
Orzo Blazer.
No mamy tutaj z nim, jest naszym dobry przyjaciel, przyjaci, więc jest naszym dobrym przyjacielem.
Oh. Zuma Sorbet. Go Moibano.
I no dziwne to jest. W każdym razie, mam nadzieję, że scenka na koniec Wam się podobała, mam nadzieję, że ta seria Wam się podobała, mimo tego, że no, te zadania były niedoskonałe. Tutaj mamy teraz bojaźliwość, bujna wyobraźnia, nieznane jest dzisiaj jeszcze bardziej tajemnicze. Może czas schować się na jakiś czas w przytulnym kącie. Nie wiem dlaczego akurat tak, no ale dobra.
So short.
No patrzcie, no ten miś jest po prostu nie do rozweselenia, więc bardzo jest to dziwne. Dajcie znać, czy u Was też to tak właśnie wygląda. Trzymajcie się ciepło, będę Wam bardzo wdzięczna za łapki w górę, subskrypcje i komentarze. Zapraszam Was na inne serie na moim kanale. No i na razie to koniec historii Anieli i Moniki. Być może jeszcze kiedyś do tego wrócimy, jeśli będzie się akurat tak dobrze składało. Zobaczymy. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!